Drodzy bracia i siostry, w Ewangelii według świętego Jana w 10 rozdziale czytamy o Jezusie, który jest dobrym pasterzem. I to właśnie tam także słyszymy zdanie dotyczące zapowiedzi męki i zmartwychwstania Pana Jezusa. Chrystus mówi: ja sam oddaję swoje życie, ja to życie odzyskuję. Jezus sam przyjął wolę Ojca po to, aby nas wszystkich odkupić. Jezus tak bardzo umiłował każdego człowieka, że w swej wolności podjął to trudne zadanie. Dlatego, kiedy podsumowujemy nasze rozważania dotyczące znaków czasu, chcemy dzisiaj pochylić się nad ostatnim. Problem wolności. Jest on widoczny już od samego początku. Adam i Ewa wolności zdecydowali. Chcemy poznać dobro i zło. I później ich decyzja spowodowała, że zostali zniewoleni przez grzech. Zaczęli oszukiwać, chować się, oddalać od Pana Boga. Próbowali uciec przed swoim Stwórcą, ponieważ człowiek, kiedy źle wykorzystuje swoją wolność, traci przyjaźń z tym, który tę wolność daje. Bo przecież już tutaj też mówiliśmy podczas jednych z naszych rozważań, że ku wolności wyswobodził nas Chrystus. I ta Jego wolność w sposób szczególny zostaje ukazana poprzez momenty drogi krzyżowej, gdy wydawać by się mogło, że jest najbardziej zniewolony przez zewnętrzne otoczenie. Aresztowany, postawiony przed sąd, najpierw przed arcykapłanem, później przed Piłatem, ubiczowany, pozbawiony wszelkich rzeczy materialnych, a na końcu całkowicie stracił swą wolność, wydawałoby się, na zewnątrz, gdy został przybity do krzyża.
Ale co się wówczas stało? Jezus nas odkupił. Właśnie tak jak mówi święty Paweł, do wolności. Ten, który najbardziej został uciemiężony, daje nam prawdziwą wewnętrzną wolność, której nie może nam dać drugi człowiek, której nie może nam dać świat, tylko właśnie Chrystus. I dlatego dzisiaj, kiedy by się wydawało, że zewnętrznie jesteśmy wolni, to może się okazać, że nasza wewnętrzna wolność jest skrępowana, ponieważ tak bardzo nieraz przesiąkamy grzechem, który wydawać by się mogło, że jest niewidoczny albo nawet nie mamy tej świadomości, że zaczynamy właśnie tak jak nasi pierwsi rodzice oddalać się od Pana Boga. Pojawia się smutek, zdenerwowanie. Później także patrzymy nieraz na drugiego człowieka, może nawet z jakąś nienawiścią. I wreszcie ulegamy różnym zewnętrznym wpływom i zaczynamy się lękać. I tutaj możemy przejść jeszcze raz poprzez te wszystkie znaki czasu, ukazując właśnie dwie drogi. Najpierw droga dobra, a później droga zła. Mówiliśmy podczas naszego pierwszego spotkania o tym, żebyśmy się nie lękali, żebyśmy byli odważni. Bo jeśli mamy moc z wysoka, to nie możemy się bać tego, który jest słabszy od Boga, tego, który próbuje nas wprowadzić na drogę lęku, złego ducha. My chcemy być wolni, by się nie bać. Nawet gdyby się wszyscy od nas odwrócili, nawet jeśli byśmy stracili tę wolność zewnętrzną, to ma być w nas odwaga. Tak jak Chrystus, który na drodze krzyżowej powstawał, bo się nie bał, nie lękał. Później także mówiliśmy o wspólnocie. Wspólnota wolna od grzechu to wspólnota, która niesie Ewangelię całemu światu, ponieważ jesteśmy odpowiedzialni jeden za drugiego. Nie ma wolności bez solidarności, tak mówił święty Jan Paweł II. I nie chodzi tutaj tylko o właśnie jakieś związki dotyczące ludzkich spraw, ale solidarności rozumianej jeden drugiego brzemiona noście.
Bo nie ma solidarności bez miłości, dopowiedział święty Jan Paweł II po wielu latach, kiedy wypowiedział to pierwsze zdanie. Wolność prowadzi nas do umacniania wspólnoty, bo nie jestem skrępowany tym, co mam w sercu, gdy grzeszę, ale właśnie wyzwalam się po to, żeby być razem z moimi braćmi i siostrami. A później wolność pozwala nam żyć w prawdzie. Jezus jest prawdą. Jezus nauczył nas wolności. On mógł powiedzieć: nie jestem Synem Bożym, uwolnijcie mnie. Ale wypowiedział te słowa: tak, ja jestem Synem Bożym. Ja się narodziłem na to, aby dać świadectwo prawdzie. Bo wewnętrzna wolność pozwala nam przezwyciężyć właśnie kłamstwo. A wszystko to jest miłosierdzie, łaską od Pana Boga. Bez miłosierdzia trudno by było mówić o wolności, bo to właśnie Jezus daje nam dzięki tej łasce właśnie prawdziwą wolność od grzechu, od przywiązań, od nałogów, od tego, co właśnie prowadzi nas do zniewolenia. A wszystko, tak jak to zostało powiedziane, jest łaską. Bo jak czytamy w liście świętego Pawła, łaską jesteście zbawieni przez wiarę. Dla nas, ludzi, także pięknym wzorem wolności, o czym też mówiliśmy już przed tygodniem, jest Matka Boża. To ona wypowiedziała w Nazarecie zdanie, które zaważyło na historii zbawienia. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Dlaczego to odpowiedziała? Ponieważ była wolna. Choć miała świadomość, że warunki będą bardzo trudne. Miała świadomość swej decyzji, jej konsekwencji. I dzisiaj wolność, z którą właśnie się zmagamy. Pamiętamy doskonale, że przed rokiem, kiedy słuchaliśmy drugiej nauki na Gorzkich Żalach, kapłan, który głosił właśnie i przepowiadał słowo, mówił o kardynale Van Thuanie, pochodzącym z Wietnamu, który został aresztowany i przez wiele lat przebywał w więzieniu, aż wreszcie także nie mógł nawet odprawiać Eucharystii.
I nagle rok temu straciliśmy też tę możliwość uczestniczenia bezpośredniego w Triduum Paschalnym, później w różnych nabożeństwach. I wydawać by się mogło, że kończy się jakoś świat, albo tracimy wolność, albo jesteśmy już tak bardzo zniewoleni, że teraz nie ma dla nas przyszłości. Ale przecież wiemy, że chrześcijaństwo to miłość jeden do drugiego. To spojrzenie, które niesie miłość tym, którzy tej miłości potrzebują. Bo przecież tak wielu zaraz w tych trudnych warunkach pobiegło, aby nieść pomoc swoim braciom i siostrom w różny sposób. Bo Duch Święty pomaga w różny sposób też działać. Dlatego chcemy pamiętać, że prawdziwa wolność nie opiera się tylko na naszych nabożeństwach, ale przede wszystkim na umiłowaniu Chrystusa i drugiego człowieka. I tego nikt nam nigdy nie może zabrać, ponieważ ta nasza wewnętrzna wolność dokonuje się w naszym sercu. To właśnie tutaj spotykamy Boga, który daje nam prawdziwą wolność. I nawet gdy nie możemy mówić, nawet gdy nie możemy się przeciwstawiać, nawet gdy nie możemy podejmować różnych działań, to jednak ciągle możemy miłować. Tak jak Jezus na krzyżu. Przebacz im, Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Mógłby przecież mówić coś innego, a Jezus czyni miłość. Albo w wieczerniku umywa apostołom nogi. Dlaczego? Ponieważ miłuje, a jest synem Boga. Mógłby wszystko uczynić innego, ale miłuje. I wreszcie także oddaje swoje życie, aby to życie odzyskać, by dać nam wolność, że my tak samo możemy czynić, bo do końca nas umiłował. Wiele mamy przykładów właśnie tej wolności, a w tym roku w sposób szczególny wpatrywaliśmy się w świętego Józefa, który również był wolny nie w słowach, nie tylko w tym, co czynił, ale także i przede wszystkim w miłowaniu.
W miłowaniu Jezusa, w miłowaniu Maryi, a także przez to, że nam towarzyszy w miłowaniu całego Kościoła, którego jest opiekunem. I to jest dla nas też taki przykład, że można wszystko stracić, swoje plany, swoje doświadczenia, jakieś inne elementy, które nam towarzyszą, a sprawiają nam przyjemność, ale ciągle być wolnym. Józef też miał takie właśnie różne może i plany, ale nie, powiedział w sercu, że chce właśnie być przy Maryi i Jezusie. Powiedział swym milczeniem tak, chcę to czynić, co jest wolą Pana Boga. Drodzy bracia i siostry, niech zatem ten ostatni znak czasu, który dzisiaj rozważamy, pozwoli nam także i w tych trudnych czasach, w których obecnie się znajdujemy, być ludźmi wolności przez odwagę, przez bycie we wspólnocie, nie tylko w Kościele, ale także i na zewnątrz i w różnych okolicznościach, bo jesteśmy wspólnotą parafii świętego Stanisława Kostki, a ta wspólnota ma oczywiście tu swoje źródło, ale to źródło rozpływa się na całe tutaj właśnie nasze obszary. Później także chcemy być wolni w prawdzie, chcemy doświadczać miłosierdzia Bożego, by wyzwalać się z grzechów w spowiedzi świętej. Chcemy być wolni tak jak Maryja i Józef. I wreszcie chcemy tę wolność nosić w sobie tak jak Chrystus, który przyszedł na świat, aby nas odkupić, a którego tak nieustannie pragniemy naśladować. I będziemy właśnie w tych dniach tę tajemnicę odzyskania wolności po grzechu rozważali. I także będziemy rozważali, że to właśnie do wolności wyswobodził nas Chrystus. I ta wolność nie tylko jest nam dana, ale ciągle jest nam ona zadawana. Dlatego prosimy na koniec Jezusa, który jest pośród nas w Najświętszym Sakramencie, w którego wpatrujemy się poprzez całe właśnie gorzkie żale. Panie Jezu, prosimy Cię, daj nam prawdziwą wolność, która nas będzie nieustannie umacniała w tym, byśmy się wyzwalali z grzechu i potrafili miłować tak, jak Ty to czyniłeś. Bo tylko w prawdziwej wolności, którą Ty nam dałeś, objawia się Twoja miłość przez nasze słowa, czyny, gesty i myśli.